Liga Mistrzów rozlosowana, a w dzisiejszym odcinku dowiemy się, kto ją wygra. Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza FC i dziś oczywiście porozmawiamy sobie na temat losowania najbardziej prestiżowych europejskich rozgrywek, ale także poprosiłem ChatGPT, aby przesymulował nam całe te rozgrywki i wygląda na to, że się udało. Dlatego tak mówię, bo sprawdziłem tylko, czy są to aktualni zawodnicy i czy to są takie kluby, jakie powinny być. I chyba tak, więc zaraz sobie do tego przejdziemy, bo ja nie wiem, co się tam kryje poza właściwą treścią. No ale na początku porozmawiajmy sobie o grupach, porozmawiajmy sobie, a w zasadzie o parach, albo też po prostu zestawieniach tych rozgrywek, jak to wszystko będzie wyglądało, na które mecze naprawdę warto poczekać. No i oczywiście w tym temacie najbardziej interesuje mnie wasze zdanie, więc zapraszam ciebie, widzu, do zostawienia hat-tricka na kanale Koza FC, czyli oczywiście like, subskrypcja, no i przede wszystkim komentarz. Komu kibicujesz, za kogo będziesz trzymał kciuki, czy jesteś zadowolony z losowania i kto twoim zdaniem wygra tegoroczną Ligę Mistrzów. Choć oczywiście tego typu dywagacje są jeszcze odrobinę bez sensu, bo nie znamy realnie składów poszczególnych drużyn. Cały czas nie wiadomo w Realu Madryt, czy będzie Rodrygo. Nie wiadomo, czy Liverpoolu nie zasili cały czas Isak, a jeszcze przed chwilą gruchnęła jedna z najbardziej absurdalnych wiadomości transferowych tego okna, a mianowicie Woltemade nie do Bayernu Monachium. Przecież mówiliśmy już w zasadzie, że ten transfer jest klepnięty jakiś czas temu, a do Newcastle za 80 milionów euro plus bonusy. To nie tak, że ja uważam, że to jest słaby zawodnik, ale no to jest tego typu poziom transferu jak Nicolas Jackson albo Højlund, jeżeli chodzi o to, jak sprawdzony jest ten piłkarz. Oczywiście świetne euro w jego wykonaniu młodzieżowe, bardzo dobry sezon poprzedni, ale to jest tylko jeden sezon, to jest tylko jeden turniej, no i winduje to niesamowicie cenę tego zawodnika. No muszę powiedzieć, że jestem pod tym względem zaszokowany tymi pieniędzmi, ale widzicie, tego typu transfery znikąd w zasadzie też są w stanie się wziąć, dlatego też oczywiście patrzymy sobie na te grupy, patrzymy sobie na to wszystko, ale trzeba podejść do tego z dużym przymrużeniem oka. 15 zł we freebecie, podwojenie depozytu i inne ciekawe bonusy czekają na wszystkich, którzy ukończyli 18 lat i zarejestrują się z kodem KOZA u partnera kanału oraz potem wykorzystają ten kod w sekcji bonusowej. Wszystkie szczegóły znajdziesz na dole w opisie. Pamiętaj tylko, że zakłady wiążą się z ryzykiem i kiedy grasz, graj odpowiedzialnie, za niewysokie stawki. Tymczasem, słuchajcie, rozpocznijmy sobie od tego, co nas tutaj najbardziej interesuje, czyli te mecze, które są przed nami. Zaczniemy sobie od tych mniej istotnych koszyków. No i oczywiście tutaj Ałamaty, czy Alamaty, no po prostu Kairat Ałmaty to jest zespół najbardziej interesujący moim zdaniem w tym koszyku ze względu na to, że to jest po prostu mina. Mina, bo każde to spotkanie w kategorii home to naprawdę daleka wycieczka dla wszystkich, którzy będą musieli się tam udać. No, dla Realu Madryt, który jest chyba najdalej oddalonym zespołem, no chyba Sporting by tylko mógł być dalej, no to to jest prawie 11-godzinny lot, słuchajcie, no to to jest jak wyprawa do Stanów Zjednoczonych, żeby zagrać mecz, więc to na pewno dla królewskich jest niezbyt dobrą informacją. Brugia, no oczywiście tak samo, ale ich nie rozważamy w gronie faworytów do wyjścia nawet do baraży, więc jakby oni średnio kogoś interesują pod tym względem, tak samo Olympiakos i tak samo Pafos, to są zespoły, które pod tym względem no tutaj nie interesują ogółu kibiców. Trzeci koszyk, no tak naprawdę zawiera jeden bardzo interesujący zespół, no bo ciężko w ten sposób nie traktować Napoli, które naprawdę ma potencjał do grania pięknego futbolu, ale też skutecznego dzięki Antonio Conte, a to piękno zapewnia m.in. Kevin De Bruyne, który znalazł się pod Wezuwiuszem. Mecz Chelsea, mecz City, w ogóle mam wrażenie, że jak tylko Napoli jest w Lidze Mistrzów, to zawsze gra jakieś spotkanie z City. Frankfurt, Benfica, powiem szczerze, trafili bardzo przyzwoicie. Do Frankfurtu nie jadą, a to jest bardzo ciężki wyjazd. Benfica, Sporting, PSV, Karabach, Kopenhaga. No tutaj poza tymi pierwszymi dwoma spotkaniami uważam, że Napoli w każdym kolejnym meczu jest faworytem, więc bardzo ciekawe losowanie pod ich względem. Oczywiście w Lidze Mistrzów jest Ajax, co zawsze cieszy, bo myślę, że Ajax to jest taki klub, który praktycznie każdy lubi. No i Tottenham ma losowanie też wydaje mi się całkiem przyjemne. Jest oczywiście Borussia, jest PSG, wyjazd do Frankfurtu to nie będzie łatwy mecz. Omija ich wyjazd do Kopenhagi, co jest niewygodnym meczem bardzo i o czym wiemy doskonale, więc wydaje mi się, że tutaj Tottenham spokojnie może myśleć o fazie barażowej. Drugi koszyk mnie oczywiście interesuje najbardziej ze względu na Arsenal. Gramy z Bayernem Monachium w Lidze Mistrzów, to przecież komu by się to mogło źle skojarzyć, prawda? Poza tym wyjazd na San Siro i tak jak już rzuciłem sobie okiem, to trzeba powiedzieć, że dosyć wygodnie nam się to poukładało pod względem wyjazdów i ciężkich terenów, tak bym rzekł, bo poza Giuseppe Meazza z Atletico gramy u siebie, wyjazd do Brugi, z Olympiakosem gramy u siebie, a to by było nieprzyjemne prawdopodobnie starcie na stadionie rywali. Gramy w Pradze, gramy u siebie, a nie w Ałamatach, no i gramy w Bilbao. Jakby jest to bardzo wdzięczny zestaw, jeżeli chodzi o wyjazdy i granie w domu, natomiast umówmy się, no Arsenal trafił bardzo ciężko. Te pierwsze trzy zespoły, no to jest, będzie nieprzyjemnie. Będzie nieprzyjemnie i trzeba tutaj naprawdę będzie dać z siebie dużo, żeby zapewnić sobie tą topową ósemkę. No fajnie by było, no bo to oczywiście daje mniej spotkań do rozegrania w dalszym terminie, prawda? No i teraz to już jest ten To już jest ten koszyk, który interesuje wszystkich. No i przed nami parę naprawdę hitowych spotkań. PSG Bayern Monachium, PSG Barcelona, no to jest mecz, na który wszyscy, myślę, będą ostrzyli sobie tutaj zęby. Real Madrid City, Real Madrid Liverpool, Real Madrid Juventus. No to są naprawdę poważne starcia. Szkoda, że ten Juventus to nie jest taki Juventus, no wiecie, jak sprzed paru lat, no bo to by było coś naprawdę fantastycznego. City Borussia, City Real, Bayern Monachium, no tutaj widzimy dwa pierwsze zespoły naprawdę no niewygodne, potem Arsenal, ale poza tym wydaje mi się, że tutaj ekipa Kompanego to zrobi srogi przejazd po tym, co czeka ich dalej. Liverpool, o, ma wyjazd na Marsylię, to będzie ciekawy mecz na Stade Velodrome. Tymczasem no widzimy tutaj no nieprzyjemny kalendarz dla Liverpoolu, słuchajcie, bo jest Real, jest Inter, jest Atletico, jest Eintracht Frankfurt na wyjeździe, Karabach mają u siebie, to jest plus, ale muszą jechać do Galaty i muszą jechać na Velodrom. Bardzo niewdzięczne zestawienie dla Liverpoolu. To trzeba sobie powiedzieć jasno, że tutaj nie jest to proste losowanie. Mamy Chelsea, mamy Inter, no i mamy jeszcze oczywiście Barcelonę, która no wydaje mi się, że no, jeżeli będzie miała ostatni mecz do rozegrania tutaj o coś, to będzie to naprawdę kawał widowiska. Barca kontra Newcastle to jest spotkanie, na które ja bardzo czekam, szczerze powiedziawszy. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o prawdziwy futbol. No ale teraz przejdziemy już do tej kwestii futbolu wyimaginowanego. Jak widzieliście, dałem zadanie czatowi GPT, sprawdziłem tylko, jak powiedziałem, czy to wszystko jest dobrze poukładane. Jest dobrze poukładane, bo pary nam się zgadzają. Co więcej, strzelcy bramek się zgadzają, czyli Kylian Mbappé jest w Realu Madryt, bo bardzo często w tych buildach tutaj od czatu Kylian Mbappé jest piłkarzem Paris Saint-Germain, a tu mamy, jak widzicie, o, tutaj to jest aktualną bazę danych. No jest Nkunku w Chelsea, no ale już nie przesadzajmy, więc tak to wygląda. Tutaj mamy parę spotkań highlightowych. Nie wiem, czy będziemy mieli, oj, czekajcie, nie, nie do dołu, nie do dołu, nie do dołu. Tu mamy parę spotkań highlightowych. Między innymi Liverpool ma pokonać u siebie Real, PSG ma przegrać z Barceloną na własnym stadionie, Arsenal Inter 2-0. Szczerze powiedziawszy, każdy z tych wyników, który tutaj widzę, realnie, nomen omen, widząc ten Real, mógłby się wydarzyć. Tak szczerze, każdy z tych wyników mógłby się wydarzyć. Tutaj nawet mamy argument Anfield, więc bardzo, bardzo ciekawie. No i co, zobaczmy sobie, jak wyglądałaby ta tabela ligowa. Brakuje nam paru zespołów, mam wrażenie. A, bo one są wypisane tutaj. Zatem odpada Bodo Glimt, Kairat, Olympiakos, Pafos, Karabach, Monaco, Kopenhaga, Slavia, Athletic Bilbao, no to muszę powiedzieć, że jest jedyne chyba zaskoczenie z tych wszystkich. No i odpada też Galatasaray, no to jest jednak zespół, który bardzo ciekawie się wzmocnił, więc to mnie nie dziwi. No Frankfurt, Tak jak mówię, to jest zespół u siebie bardzo niewygodny, ale kurczę, czy mają teraz tyle jakości? No mają więcej niż Brugia na przykład. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tymczasem, no i Sporting jest tutaj, a Sporting... No wydaje mi się, że gdybym ja miał tak, wiecie, oceniać, no bym ten Sporting wymienił na Frankfurt i pewnie Brugię na Galatasaray. Aczkolwiek teraz mówię to tak markami, nie mówię teraz, wiecie, zagłębiając się w te losowania, które są. Tymczasem Brugia, Newcastle, Sporting, Marsylia, Ajax, PSV, Villarreal, Atalanta, Benfica, Tottenham, Napoli 14, mamy Bayern, mamy Juventus bardzo wysoko uważam. BVB, no tutaj musiałoby się wylosować tak jak w zeszłym sezonie mocniejsze pucharowo BVB niż to w lidze. No i teraz Arsenal nie dostaje bezpośredniego awansu, w przeciwieństwie do Chelsea, Liverpoolu, Barcelony, PSG, Interu, Bayernu, Manchesteru City i Realu Madryt. Powiem szczerze, no jest to coś, co jestem w stanie sobie wyobrazić. Jakby na razie to wszystko w miarę się rzeczywiście tutaj zgadza. No i zobaczmy sobie, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o kwestie barażowe. Arsenal po dwumeczu awansuje 4-2. No ten mecz 3-1 rzeczywiście na własnym stadionie dużo przyjemniejszy. Tutaj ewidentnie u siebie się potencjalnie Brugia stawia. Dortmund awansuje z Newcastle, Juve ze Sportingiem, Bayer Leverkusen z Marsylią, Atletico z Ajaxem, Napoli z PSV, Tottenham z Villarrealem i Benfica z Atalantą. No muszę powiedzieć, że to wszystko w miarę na razie sensownie się układa. Tutaj widzimy Sorlota grającego dla Villarreal i De Jonga grającego dla PSV. Nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego zrobić. Mamy Kwaracchelię w Napoli i teraz tak się zastanawiam, <laughs> jakie jeszcze kwiatki mamy, bo skoro mieliśmy, słuchajcie, tego Kyliana Mbappé, to myślałem, że wszyscy są, ale nadal PSG jest silne, jak widać. 1/8 finału to jest awans Realu Madryt, Manchesteru City, Bayernu, Interu, PSG i dalej mamy tutaj Barcelonę, Liverpool oraz Chelsea, która wygrywa z Arsenalem bramkami na wyjeździe. Mam wrażenie, że ta symulacja kryje w sobie parę potencjalnych błędów, ale zostawmy to. Unikam kraju z tego samego czasu, kraju, gdy to możliwe. To chyba to w takim razie było niemożliwe, na to wychodzi, ale dobrze. No i mamy, słuchajcie, ćwierćfinał, gdzie Real wygrywa z Chelsea, City wygrywa z Liverpoolem, Bayern wygrywa z Barceloną. Tu jestem bardzo ciekawy tego. <laughs> I dla kogo gra Lewandowski w takim razie, ale wcześniej był dla Barcelony, więc wszystko się zgadza. No i w półfinałach mamy Real City, Bayern, Inter. Kurczę, no powiem szczerze, w miarę to by mogło się wydarzyć, bo ja wierzę, że to City się odkręci, jakby nie wierzę w drugi taki sezon, więc powiem szczerze, taki półfinał i w finale Real Madryt z Manchesterem City, co oznacza, że Real Madryt po raz kolejny wygra Ligę Mistrzów. MVP zostaje Jude Bellingham, jeżeli chodzi o mecz finałowy. No ciekawy jestem, jak będzie to wyglądało. Słuchajcie, no tutaj wśród topowych strzelców nie ma żadnego kwiatka, jeżeli chodzi o przynależność klubową. Więc w sumie mogłoby się to tak wydarzyć, więc no ciekawy jestem. Możemy się jeszcze spytać, kto zostanie najlepszym asystentem. No i dobra, słuchajcie. Najlepszy asystent Ligi Mistrzów, Kevin De Bruyne z Manchesteru City. No chyba nie. Florian Wirtz z Bayeru Leverkusen. No chyba nie. Więc tu kwiatki mamy, ale zobaczmy sobie tę jedenastkę turnieju, jestem ciekawy. Thibaut Courtois, Dani Carvajal, Ruben Dias, Matthijs de Ligt z Bayernu Monachium, Grimaldo z Bayeru Leverkusen. Mamy Rodriego, mamy Jude'a Bellinghama, mamy Viniciusa, mamy Kevina De Bruyne i Jamala Musiale. No wiemy, że to się nie wydarzy, bo Jamal po prostu jest bardzo poważnie kontuzjowany. No i najlepszym piłkarzem całego turnieju ma być Jude Bellingham. No widzimy, że tutaj ta baza danych oparta jest o poprzednie sezony dosyć mocno. Ciekawy jestem, słuchajcie, jak będzie to wyglądało w rzeczywistości. Nie znalazłem lepszego modelu, bo Grok tak samo symuluje tutaj z różnymi kwiatkami, więc zostawmy to w ten sposób z po raz kolejny Realem Madryt wygrywającym Ligę Mistrzów. Bardzo jestem ciekawy, słuchajcie, czy rzeczywiście tak będzie, no bo jednak bardzo często w tych wszystkich symulacjach, FIFach, nie w FIFach, Real Madryt wygrywa tą Ligę Mistrzów i bardzo często my dajemy królewskich jako absolutnych faworytów. Ale czy tak będzie i tym razem? Czy po raz kolejny oni zdobędą swoje ulubione uszate trofeum? Trzeba czekać. To jedyny sposób, by się przekonać.